Siemano, dzisiaj niestety smutne wieści. Jest problem z ścieżką dźwiękową, którą wykorzystałem w edicie, dlatego właśnie widzicie na ekranie, iż yy, film jest zablokowany. YouTube zablokował go dosłownie na całym świecie. Nie można go nigdzie otworzyć, nie ma w ogóle takiej szansy, żeby odpalić film. Yy, a to wszystko z powodu praw autorskich do utworu Maca Millera Real One. Problem jest taki, iż gdzieś na początku projektu, gdy rozpoczynaliśmy filmowanie editu, postanowiłem po prostu wykorzystać ten utwór. To był okres, no, że zbliżała się po prostu rocznica śmierci Maca Millera i gdzieś tam wpadł ten, ten track mi. Uznałem, że będzie on naprawdę świetnie siedział. No dobrze on pasuje, tempo jest naprawdę dobre, dopasowane. To, co tam się dzieje, też jest świetnie odwzorowane na ekranie. No, zastosowałem masę efektów, masę różnych przejść, dużo dodatków, takich, że, że to wszystko pasowało pod podbitki w utworze i niestety no, nie ma teraz opcji, aby wykorzystać inny track. Ja sobie wezmę coś innego, podłożę i powiem, a dobra, jakoś to będzie. Projekt, założenie było takie, że robimy to pod ten utwór, no i niestety pod ten utwór teraz musi to tak być, tak jak jest i nie ma żadnej opcji, żeby coś innego tam stawiać. Dlatego y, wymyśliłem, że premierę zrobimy na grupce na Facebooku, na naszej grupie Stargard B M X. Y, wielu, wielu fanów z YouTube'a, subskrybentów jest już tam, także jeśli Was jeszcze nie ma, to koniecznie dołączcie. Ja zaraz Wam pokażę, y, jak to można zrobić. Wchodzicie na Facebooka, wpisujecie Stargard B M X, dołączacie. Już czeka na Was post z filmem. Na szczęście na Facebooku nie ma czegoś takiego, że zostaniemy zablokowani za prawa autorskie, także swobodnie można obejrzeć film. Możecie już tam komentować pod postem. Niestety, tak jak wspomniałem wcześniej, na YouTubie nie było szansy tego obejść. Liczyłem jeszcze do, do końca, do tego dnia dzisiaj właśnie, że, że uda się, ponieważ inni twórcy, którzy ripowali ten utwór, gdzieś można było zobaczyć, że osiągał on setki tysięcy wyświetleń i dopiero gdzieś tam później był ściągany przez pewnie zgłoszenie ręczne. Tutaj od razu jak ja wrzuciłem edit, z bomby poszła blokada, także no, no nie ma szans jakkolwiek to odpalić na YouTubie, nawet jakbym bardzo chciał. Eee, Utwór został ściszony, zastosowałem wersję z podbitym basem, nawet wstawiłem yy, yy, tak, taką wersję utworu, yy, gdzie jakiś gościu z internetu nawinął sobie yy, gdzieś tam zwrotkę i wstawił wolny fragment na tracku. Także liczyłem, że to też pomoże, że no nie wiem, system tego nie wykryje dzięki temu. Dźwięki, dźwięki jazdy, wszystkie, wszystkie jakieś tam odgłosy z ulicy, tak jak filmowaliśmy, też były podbite, żeby to wyraźnie było słychać. No a mimo wszystko utwór został zablokowany, nie da się z tym nic zrobić. Także no co, nie pozostaje wam nic innego jak dołączyć do grupki. Eee, rozrastamy naszą społeczność, jest coraz większa, wkrótce z pewnością będziemy największą B M X-ową grupą na Facebooku, także śmiało dołączajcie, nawet jeśli nie jesteście zainteresowani stricte tematyką rowerową, ponieważ yy, tak jak wcześniej wspominałem, na innych filmach yy, będą dropy. Yy, dużo osób czeka na limitowane wentylki od nas, one też się wkrótce zaraz pojawią tam. No i wiadomo, cała masa innych rzeczy, tak, wszystkie zrzuty z mm, jakiejś zapowiedzi, mm, coś między filmami, jakieś fotki, wszystko tam się pojawia. Jeśli czekacie na poniedziałkowe odcinki, to zawsze jakieś nowe rzeczy tam się na pewno pojawiają, nie? No poza tym przypomnę wam też o Instagramie, stargard B M X, wchodzicie, sprawdzacie, tam też coś się pojawia, wiadomo, w innej formie, tam tylko jakieś krótkie filmiki, zdjęcia, ale jak ktoś coś czeka między odcinkami, to też możecie sobie zawsze sprawdzać. No co? Ja editu teraz wam nie odpalę, bo tak jak mówię, zostałby zdjęty. Musiałem to nagrać w takiej formie, aby jakoś przekierować was na, na tego Facebooka, także mam nadzieję, że wszyscy ogarnęli i obadacie sobie. Miłego oglądania, piszcie, zostawiajcie komentarze na Facebooku, możecie pisać też tutaj, co myślicie, jak to wyszło, bo ja wiem, że młodziaki naprawdę dali z siebie sto dziesięć procent, wyszło to świetnie, jestem bardzo, bardzo zadowolony z tego projektu i z pewnością y, nagramy jeszcze kolejne. Tym bardziej, że jak już wiecie, pracujemy też w międzyczasie nad innymi, no wiadomo, troszeczkę wolniej, są inne obowiązki, inne sprawy, ale z pewnością, no lada dzień już wkrótce też pojawi się coś świeżego. Siemaneczko.
Yeah. Same shit, just a different year. Same shit, just a different day. Same shit, yeah.